No i wrócimy do szkół od 1 września. Wrócimy na uczelnię od października, czy nie wrócimy. To jest temat bardzo gorący, jak, jak widzę teraz eksploatujemy wiadomości w kraju. Także cześć, witam Was bardzo serdecznie. To kolejny podcast Niedziela z Emilem, w nieco mało podcastowej formie, bowiem. Jestem teraz, dziś powinienem zrobić niedzielę z Emilem, ale na krecie, bo jestem w Chorwacji od paru dni. No ale mam nadzieję, że raz, że wybaczycie jakość audio, a dwa, że e, no, docenicie to łapkami czy, czy tam komentarzami, no bo dyskusja będzie naprawdę gorąca. Ja myślę, że każda osoba, tutaj tworzymy sobie tę społeczność, będzie chciała się wypowiedzieć. Zmienię sobie okulary na, na swoje, żeby po prostu mieć z wami kontakt wzrokowy. Każda osoba będzie się chciała wypowiedzieć. Ja również sobie przygotowałem trochę czasu, no ale widzicie, no, jest totalna chillerka i utopia. Na drugim kanale moim, który założę i już kilka osób o tym wie, będę pewnie wrzucał vloga właśnie z tego wyjazdu, jak i z wyjazdu do Chorwacji, z innych wyjazdów. Eee, no cóż, sytuacja jest ciężka, moi drodzy. Czy wrócimy, czy nie wrócimy? o to jest dzisiaj pytanie. Ja trochę też pokażę to w perspektywie takiej, co się dzieje w Grecji, i, i trochę to porównamy sobie, jak to będzie wyglądało na przyszłe miesiące. Osobiście, co ja uważam, moi drodzy, co ja uważam. Mam nadzieję, że też to jakoś audio wybaczycie. No, bo teraz cykady są. Nie wiem w ogóle, czy to będzie słychać. No to jest niesamowity eksperyment. W czasie postawił w środku. To będzie, będzie to lepiej wyglądało. No także ja osobiście uważam, moi drodzy, że do szkół w jakimś stopniu powinniśmy wrócić. Teraz dlaczego tak uważam? Dlaczego w ogóle ten temat, ten temat porusza? No bo zobaczcie, ja coś takiego po paru dniach wyłączyłem się w ogóle z mediów tutaj na moim Instagramie Emil .lipski. możecie więcej śledzić nawet tam story z tego co się dzieje właśnie tutaj na, na krecie, w Grecji. Ten materiał będzie wrzucony w kawałku, bowiem no nie ma możliwości nawet tego takich mówię zmontować. Rzecznik Gisu, Jan Bondar nie będzie konkretnych wskazań Powiatowy inspektor sanitarny będzie analizował sytuację. No, jeżeli ja coś takiego słuchajcie, słyszę: kurczę, tu się zmienia światło strasznie mocno. Czy nie widać? Jakiś czerwony się zrobiłem. automatycznie się opaliłem w kamerze. Także, no, jak ja słyszę takie, słuchajcie, rzeczy, no to to jest błądzenie dalej w jakimś, nie w jakiejś mgle, słuchajcie, tam, nie wiem się. Chyba tam się ludzie topią. To zarządzają teraz tym, czy wrócić, czy, czy nie wrócić do szkoły. No, na pewno prace nad tym, czy wrócić do szkół, czy nie wrócić, to powinny się zacząć już dwa, czy trzy, czy cztery miesiące temu. Od razu, jak ta sytuacja wybuchła, powinien dostać powołany zespół e, do tego, żeby żeby wrócić. Ale się śmiesznie ludzie patrzą, jak ja tak nawijam cały czas do tej kamery. To niesamowite. Yy. I to jest podejście do tematu. A nie oni teraz się... Miesiąc czasu zostało, nawet już niecały, I oni się zastanawiają, czy wrócić do szkoły, czy nie wrócić. I mówią, że tydzień wcześniej oni... E, podadzą taką informację dla dyrektorów. To teraz słuchajcie, nie wincie nauczycieli, nie wincie dyrekcji, bo oni sami nie mają instrukcji, oni sami czekają na te instrukcję. No ja jestem ciekawy, absolutnie, to jest najważniejsze, żebyście podyskutowali w komentarzach. Ja jak będę miał wolne z tawerny do tawerny, jak się będę przemieszczał, albo jak się troszkę za bardzo smażę, to też pewnie podpowiadam na te komentarze, bo tak to z reguły, tak jak mówię, można mnie na Instagramie dostać. Pan yy, Waldemar Kraska, wiceszef resortu Zdrowia, mówi, że tydzień czy dwa przed yy, można bez problemu yy, podać tutaj. Yy, podać te warunki, na jakich to będzie, będą uczniowie wracać do szkół, czy potem studenci pewnie będą na tym się wzorować. No jakby moja ocena jest tego taka, że jaki tydzień czy dwa przed, ludzie? Przecież my mówimy o 38 milionowym kraju, tak? My nie mówimy o jednej wsi, tylko my mówimy o całym kraju, o procedurach dla całego kraju. Oni chcą przedstawić 7 dni, 7 dni, 5 dni roboczych przed procesy, które powinny być tworzone od początku tego, co się w tym momencie dzieje na świecie. Ja, ja po prostu nie wierzę w to, co ja widzę, jeżeli chodzi o szkolnictwo od lat polskim szkolnictwie, polskiej edukacji, ale ta sytuacja pokazuje, że naprawdę my to się taplamy, jakby jak jest dobrze, to jest dobrze. I tak jest z edukacją w Polsce, nie? Że a tam dobre, ktoś się coś pouczy, jak tutaj sobie zanotowałem, słuchajcie, 338 przed naszą erą, bitwa o Heronę w Grecji Środkowej. No takie informacje fajnie wiedzieć, prawda? Jak się jest na Krecie, no można sobie przeszpanować, jeżeli chcesz być do tawerny, poznać kobitki, nie ma problemu. No jakby to jest super sprawa, ale jednak komu to jest potrzebne, prawda? I to tylko pokazuje, że ci ludzie jakby jest dobrze, jest dobrze jak się coś dzieje, to już nie ma w ogóle chętnych, żeby dobrze to zaplanować, żeby dobrze to rozplanować. To jest, słuchajcie, Polska, ale i nie tylko. Bo z tego co wiem, to ogólnie, z tego co się orientowałem, planu jako takiego wiele krajów jeszcze nie posiada. Kraje azjatyckie są o tyle przygotowane, że one wcześniej miały do czynienia z takimi sytuacjami i mają jakkolwiek to rozplanowane. Jakby taki powrót do szkół miał wyglądać? Znowu pytanie do Was. Jakby sobie to wyobrażacie? Czy wszyscy uczniowie wchodzą w maskach przez tyle godzin? Jak, kto będzie pilnował tego, żeby te maski zmieniali? To jest moje pytanie do Was. Kto? Nauczyciele, zostanie powołany nowy zawód, sprawdzacz masek. Kto będzie wietrzył salę pomiędzy? Czy wystarczająca jest 10-minutowa przerwa, by przewietrzyć i następną gromadę 30 osób czy 40 osób wprowadzić do klasy? No to jest. Naprawdę są ciężkie tematy, ale to są tematy, które ja widzę siedząc na plaży i e, w przerwie, o przerwie między drineczkiem, który widzę jakby, gdzie w ogóle się zajmuje tę sprawę, jeżeli ludzie zostawiają sobie na zajęcie się tą sprawą e, tydzień przed, no to pro, proszę pana, e, coś tutaj jest nie tak. No jakby jeżeli, jeżeli my w tym wieku to widzimy, jako tutaj nasza społeczność na tym kanale em, mówiąc sobie o tej edukacji rozwoju w młodym wieku, no to coś jest nie tak, moi drodzy. Tutaj się pojawiają głosy edukacji zdalnych, wprowadzimy tylko i wyłącznie edukację zdalną. Cóż, jak ta edukacja zdalna ma wyglądać? Czyli mamy całkowicie wyizolować znowu dzieci i nie tylko, bo młodzież, bo tu mówimy o szkole, czyli mówimy o siedmiolatkach, czy ośmiolatkach i mówimy też o piętnastolatkach już osoba, dziewczynia, które mają konta na Tinderze. Rozumiecie, o co chodzi? My wrzucamy tych ludzi do jednego wora. Jak 7-8-latek ma sobie poradzić nawet obsługą technologii? Oni wszystko akurat wiedzą. Lepiej niż nauczyciele. Ale jak mam ich przypilnować, żeby na tych lekcjach oni byli, a nie siedzieli na Teamsach i w rezultacie na przykład w łazience nie odpalali sobie na drugim telefonie TikToka? To są realne problemy, którym się powinni, powinni ci ludzie zająć. Pomysłu nie ma żadnego. Dyrektorzy płaczą i słusznie, że e, nic nie wiadomo, bo nic nie wiadomo. Ja jak... Nie wiadomo, no to, no to zawsze możemy powiedzieć, że będziemy tutaj podejmować decyzję na bieżąco, bo kolejna wypowiedź to jest, że no, sytuacja epidemiologiczna w Polsce nie jest y, zmienna. No, zmienna to jest na całym świecie, moi drodzy, dzieje się tutaj y, z dnia na dzień może się stać y, tutaj dramat i różne ogniska. I teraz znowu ich pomysł to taki, żeby na przykład izolować y, jednostki, a nie całe szkoły. Jak to, to, słuchajcie, ja muszę jakiś kurs asertywności i, i bycia pewnym siebie wprowadzić chyba na ofertę kanału, bo ludzie tutaj łazą, patrzą się na mnie. A ja sobie nagrywam, no to jest niesamowite, jeszcze się z tego cieszę. E, także tak, także, także tak też pozdrawiam ludzi, co się patrzą z balkonu. No i e, wracając do tematu, no to faktycznie to będzie bardzo ciężkie, no bo, no bo słuchajcie, czy wizylować całą szkołę? Kolejne moje pytanie, jeżeli będzie przypadek aktywny, nie mogę użyć takiego jednego słowa, które, które jest popularne. E, no, to, to co? Wrzucamy wszystkich, wrzucamy na 14 dni, potem oni wracają. Potem ludzie wracają, jakby, no ja nie mam pojęcia, jak to miałoby być. No, tu jest, słuchajcie, super, cykają, cykady, cykada, cykada, i tyle w temacie. Jakby to jest, słuchajcie, ja zapraszam tutaj ministrów, niech padną, tutaj się poczylujemy, odpoczniemy, zrelaksujemy, może w końcu coś wymyślimy. Zapraszam do kontaktu mailowego, może zdalnie coś będę w stanie pomóc. Hmm, kolejna sprawa, nauczyciela, technologia, podmóg na mojej karcie, na mojej liście. No słuchajcie, ta sytuacja, która była przed czerwcem pokazała nam, że uczniowie, o ile tako, jako tako potrafią to wszystko zrobić, nie wszyscy, Mówi, mowa też o całym kraju. Ludzie, mówimy o tygodniu przed rozpoczęciem roku, a mówimy o całym kraju, o wsiach 150 osób, mówimy o miastach 150 tysięcy osób. To ja powiedziałem w ostatnim podcaście, a w ostatnim podcaście, moi drodzy, ostatni podcast do 10 tysięcy wyświetleń, przedostatni podcast do 50 tysięcy wyświetleń. Ja chciałbym tutaj w tym momencie bardzo podziękować, jeżeli do tego momentu oglądasz, słuchasz, Dzięki, bo, bo to się rodzi. To się słuchajcie, rodzi. Ja widzę, że oddolnie jakoś. Ja sam nie byłem tego świadomy, zakładając, jakby zmieniając ten kanał na, na taką formę tej edukacji rozwoju w młodym wieku. I ja widzę, że to sobie podajecie dalej to wszystko, jakby mówimy jednym głosem i to jest fajne, nie? To jest fajne, że taka, właśnie taki ruch tutaj powstał i, i sobie mamy miejsce o tym, żeby sobie nie tylko ponarzekać, mówić też o tym, co fajne, ale i sobie posiedzieć, mam nadzieję, kiedyś wspólnie z widzami w Grecji. Ale tak trzeba żyć, Tak trzeba żyć. Taki mały, taki mały przeryw. Te szkoły na wsiach, no nie będą przygotowane, nie będą przygotowane, uczniowie nie będą przygotowani. I taka jest prawda, taka jest słuchajcie, prawda. I przejście na model zdalny tylko i wyłącznie, pomimo że ja jestem wielkim fanem tego, by ta nauka zdalna była w jak największym możliwym procencie, jest niemożliwe, bo trzeba słuchajcie, bo trzeba, bo, bo Henio musi oblać yy, tą... Yy, Swoją koleżankę wodą, bo to jest wszystko potrzebne. To jest po to, żeby się każdy z kimś zapoznał, żebyśmy nie byli dupami wołowymi, żebyśmy potrafili pójść do sklepu, spytać się teraz, która godzina. Po to jest potrzebna szkoła i fizyczny kontakt. No i tyle, jakby. I tak jak mówiłem, no ta, ta bitwa w Grecji Środkowej czyta, 38 rok przed naszą erą fajnie jest to wiedzieć, ale dlaczego na przykład ludzi nie uczyć takich rzeczy, żeby się po prostu nie bali i, i jakiejś asertywności. To są właśnie już tematy, ale odpływamy od, od tego naszego głównego, które no tu jeszcze sobie poruszymy nie raz, ale to są, to są rzeczy, które fajnie by było w tej szkole teraz pouczyć, nawet zdalnej, no, bo to się takie rzeczy się da uczyć e, z no ale to trzeba zmienić cały system, to nie można winić nauczycieli, ja wiem, że nauczyciele oglądają ten kanał, ja wiem, że dyrektorzy prawdopodobnie dotrą do tego filmu, bo sobie ludzie go prześlą, no jakby jestem tego świadomy i, i, i taka jest taka jest rzeczywistość, to się zmiana musi od samej góry pójść, a od samej góry jak widzimy, to oni się tam próbują, próbują pływać na pieska, ale wychodzi im po warszawsku, nie, że dupa w piasku i tyle z ich pływania. To jest słuchajcie, idealne porównanie tej sytuacji, którą mamy teraz. Co więcej, słuchajcie, mowa o sprzęcie, ludzie płaczą, bo nie mają pieniędzy na, na komputery. Ja w którymś ze swoich podcastów już parę tygodni temu powiedziałem, że pieniądze są, że dzieci dostają te 500+, plus i pieniądze są. Tutaj chłopaki grają zaraz by ten, zaraz wypiłka wpadła w kamerę. Piłka jest kopana, słuchajcie, uliczny futbol. Zaraz coś się przyłączy, coś pokopiemy sobie na Bosaka. Słuchajcie, na ulicy normalnie grają. No niesamowite, ale to w Grecji to pewnie coś jeszcze nagramy, jak będziecie chcieli, to może ktoś napisać komentarz też. E, czy, chcecie, czy chcecie dać tam na, na story więcej takich e, rzeczy na Instagramie? E, jakby, no wiecie, trudno winić tych nauczycieli, trudno winić tego wszystkiego, ale jeżeli m, ktoś mi mówi, że nie ma pieniędzy, no to te 500 zł wystarcza jedna miesięczna, 500 plus, a już trochę miesięcy w tej e, nazwijmy to, no chyba te, za to mnie nie zbanują. pandemii siedzimy. że można wyposażyć, po to są te pieniądze, żeby, jeżeli już je dajemy za darmo, pieniądze rozdajemy, no to kupcie ludzie e, komputery, kupcie ludzie wyposażenie e, tym dzieciom, bo to od was też zależy, żeby, żeby ci ludzie byli wykształceni, ani to szkoła ma wam wszystko dać. Jakby no też kiedyś jakoś e, uczniowie, rodzicom mm, nas zależało, żeby e, uczeń był wykształcony i dziecko bardziej było wykształcone, żeby było uczniem, e, a teraz to, to jest cyszko i wyłącznie społeczeństwo roszczeniowe: daj, daj, daj. Jak ktoś nawet dostaje, to nie chce od ciebie dać bo to jest przeznaczone na już inne wydatki i nie ma dalej pieniążków no tak to nie powinno wyglądać, to powinno być w całości przeznaczone na dzieci, przypominam i a jak ktoś mi powiedział, że za 500 zł się nie da kupić komputera, no to jesteście w dużym błędzie proszę sprawdzić sobie używane laptopy kilkuletnie, z jakimś kortoduło czymkolwiek takim, które bez problemu dadzą radę z filmikiem na YouTube z obsługą jakiegoś komunikatora to jest wystarczający sprzęt, to nie potrzeba sprzętu gamingowego, bo Ci teraz synek mówi, że on chce grać w Minecrafta wystarczy laptop za kilkaset złotych i będzie bezproblemowa obsługa takiej szkoły zdalnej. Tak jak mówię, no zdalna szkoła niestety nie może być w pełni wprowadzona i mówię to ja, osoba, która postuluje za największymi zmianami, osoba, która e, mam nadzieję, że te zmiany kiedyś wprowadzi, jak już zostanę e, szefem edukacji w tym kraju. <gry> Nie no, humor jest, słuchajcie, rewelacyjny, no atmosfera jest, słuchajcie, rewelacyjna. E, przy okazji taki przerywnik, moi drodzy, w Grecji każdy przestrzega e, przepisów, każdy przestrzega tych reguł. Ja byłem w szoku, myślałem, że Grecy to będzie hulaj dusza piekła nieba, będziemy sobie siedzieć na plaży, e, pić, e, pić, e, pić, uzo, pić e, raki. E, I tyle, nie? Tak jak z rakiem ostatnio piłem w barze, no, ale to wszystko na Instagramie wam pokażę. A tu słuchajcie, maseczki, a tu w hotelu nawet mi osoba mówi, w apart hotelu, że musisz mieć maseczkę. Halo Emil, załóż maseczkę, dostajemy mandaty, dostajemy um, um, przewinienie to jest, także tu musisz tu chodzić. Nie możesz wejść nigdzie bez maseczki, ludzie chodzą nawet na śniadanie w maseczce, zdejmują przy stoliku, jedzą, do, wychodzą, zakładają. Niesamowicie to jest, według mnie, zorganizowane. Brawa dla Greków, jak byłem 3 um, tygodnie temu um, w Chorwacji, no to tamtego nikt nie przestrzegał, ale to może przez te trzy tygodnie się również trochę zmieniło. Jak zamierzają działać? To jest, to jest pytanie do tej góry, jeżeli ktoś z tej góry to ogląda, a prawdopodobnie, nie wiem, zobaczymy ile ten zrobi wyświetleń, jak sobie go podacie dalej, no to pytanie jest zasadnicze, czy Wy sami wiecie w ogóle, w którym kierunku Wy chcecie zmierzać? Bo, bo to, że w miesiąc, w trzy tygodnie nie da się przedstawić już planu, to ja, ja tego wiem, jestem tego świadomy, bo, bo wiem, co to znaczy proces. Wiem, jak proces może być skomplikowany, a proces dla całego kraju nie da się wprowadzić w trzy tygodnie. umówmy się. Trzy tygodnie to ja sobie mogę posiedzieć na wyspie um, czterema kołami do góry, to możecie mi powiedzieć. No, dwoma kołami do góry i tyle ja sobie mogę przez trzy tygodnie zrobić i ci ludzie też mogą tyle zrobić. Niestety, taka jest prawda. Także, yy, no. No po prostu szczerze, szczerze co ja uważam, że oni, nie, oni się nie przygotowali, oni nie wiedzą co zrobią i to będzie improwizorka. A na improwizorce w Polsce to już wszyscy wiemy jak się to jest to tak, że będzie ogólny chaos, że dyrektorzy będą mówić na, na rząd, że rząd będzie mówił na dyrektorów, że nauczyciele będą płakać, oni będą również bardzo poszkodowani, bo wyobraźcie sobie taką nauczycielkę, która ma lat 60, już do emerytury tam ledwo zipie i ona ma przyjść i kuczyć. Zdalnie, czyli do szkoły i uczyć zdalnie. Jakby halo, też to jest nie tędy droga. Gdzie wyszkolenie ludzi? Gdzie przede wszystkim procedury na to, by wiedzieć, w którym momencie zastosować edukację zdalną, a w której wrócić do szkoły? Te tematy pozostawiam otwarte i. Em... I podyskutujmy w komentarzach, moi drodzy. No bo nie mogę teraz edytować tego filmu, on musi być w kawałkach. Nie mogę zrobić fajnie, ale mam nadzieję, że docenicie że pomimo wakacji kolejnych już to i tak jestem z wami. Dzięki, wielkie, za uwagę. Tutaj macie dwa kolejne filmy. Mam nadzieję, że to się uda przez telefon dać. No i zapraszam na Instagrama, bo tam jest, bo tam jest, bo tam jest więcej tych, tych rzeczy. A ja lecę, lecę do morza. Trzymajcie się, hej.